Wyobraź sobie, że właśnie wpada Ci na konto 10 tysięcy złotych. Ani za dużo, ani za mało. I teraz masz wybór. Przepuścić te pieniądze na nowy telefon, wycieczkę albo sprawić, że w kolejnych latach będą pracować na Ciebie. Ale gdzie je ulokować w 2025 roku, żeby faktycznie miało to sens? W Polsce, z naszą inflacją, naszym rynkiem, naszymi realiami. Dziś pokażę Ci kilka ścieżek, które mogą być ciekawą opcją. Od bezpiecznych po bardziej ryzykowne, ale też potencjalnie znacznie bardziej dochodowe. I uwaga, nie będzie tu suchych wykresów z giełdy. Wszystko prosto, po ludzku, ale profesjonalnie. Tak, żebyś po obejrzeniu wiedział, aha, to może być dla mnie. Zostań ze mną do końca, bo na końcu powiem Ci, jak sam podzieliłbym te 10 tysięcy w 2025 roku, gdybym zaczynał od zera. Witamy Cię na kanale Pieniądze Bez Stresu. Zacznijmy od tego. 2025 rok nie jest zwyczajnym rokiem na inwestowanie. Po kilku latach wysokiej inflacji, spadków stóp procentowych i zawirowań na rynkach, w Polsce widać nową sytuację. Inflacja spadła w porównaniu z 2022 do 2023, ale ceny nadal są wysokie. Stopy procentowe niższe niż w kryzysowym 2023, więc lokaty już tak nie kuszą. Mamy też napiętą sytuację geopolityczną, ale jednocześnie kapitał płynie do różnych sektorów, bo technologia, energia czy nieruchomości zmieniają się szybciej niż kiedykolwiek. Czyli pieniądze na koncie tracą wartość, ale też możliwości inwestycyjne są ciekawsze niż jeszcze 2 lata temu. I tu pojawia się pytanie, co zrobić z twoimi 10 tysiącami, żeby nie zjadła ich inflacja i żeby faktycznie pracowały? Zacznijmy od klasyki, czyli bezpieczne opcje. Obligacje skarbowe indeksowane inflacją. Jeśli boisz się ryzyka i chcesz spać spokojnie, to w Polsce to wciąż jedna z najlepszych dróg. W 2025 mamy do wyboru obligacje czteroletnie i dziesięcioletnie, które są powiązane z inflacją. Czyli jeśli ceny rosną, twoje odsetki też. Nie zarobisz na tym fortuny, ale nie stracisz. A przy inwestycji 10 tysięcy złotych to często kluczowe, szczególnie jeśli to twoje pierwsze pieniądze odkładane długoterminowo. Lokaty i konta oszczędnościowe. Lokaty dziś to 4 do 5% w najlepszych bankach. Niby mało, ale jeśli wolisz 100% bezpieczeństwa i łatwy dostęp, to dla części pieniędzy ma to sens. Ale, i tu uwaga, w 2025 lokata nie wygra z inflacją. To tylko parking dla pieniędzy, a nie inwestycja na lata. Czyli lokata jest jak zaparkowanie auta na biegu jałowym. Niby się nie staczasz, ale też nigdzie nie jedziesz. Przechodzimy do czegoś ciekawszego. ETF-y i giełda. Jeśli masz 10 tysięcy i myślisz o przyszłości, to ETF to świetny start. To fundusze, które odwzorowują całe indeksy giełdowe. Dzięki temu nie musisz wybierać jednej firmy i zgadywać, czy akurat ona urośnie. Kupujesz koszyk, na przykład 500 największych spółek w USA albo indeks WIG20 w Polsce.
O ETF-ach nagrałem osobny odcinek, zapraszam do obejrzenia, a teraz jedziemy dalej. Dlaczego to działa? Bo w długim terminie rynki rosną, mimo wahań, a ETF-y dają Ci tanią, łatwą dywersyfikację. Przykład. W 2024 roku wielu inwestorów, którzy trzymali ETF-y na S&P 500, zarobiło kilkanaście procent. To więcej niż jakakolwiek lokata czy obligacja. Ale tu jest ryzyko. Rynki spadają i rosną. Jeśli planujesz te pieniądze na rok czy dwa, może być stres. Jeśli na 10 lat, ETF-y mają ogromny sens. To trochę jak z rollercoasterem. Jak wysiądziesz w połowie, to źle się skończy. Ale jak przejedziesz całą trasę, to nagle widzisz, wow, warto było. Teraz coś dla tych, którzy lubią emocje i chcą pobawić się w wybieranie konkretnych firm. Polska giełda. Po latach marazmu w 2025 roku warszawska GPW zaczyna wyglądać ciekawiej. Mamy spółki z sektorów: energetyka odnawialna, gaming, nowe technologie. Tam pojawia się kapitał i potencjalne wzrosty. Sektory globalne, technologia sztucznej inteligencji, zielona energia, elektromobilność. To są obszary, które w kolejnych latach mogą eksplodować. Ale pamiętaj, inwestując w pojedyncze spółki, ryzykujesz dużo. To jak gra w piłkę, albo strzelisz gola, albo pudłujesz. Dlatego jeśli masz tylko 10 tysięcy, nie wkładaj wszystkiego w jedną firmę. Lepiej potraktować to jako dodatek, a nie całość portfela. No dobrze, a co z nieruchomościami? Przecież każdy w Polsce słyszał, najlepsza inwestycja to mieszkanie. Tylko że 10 tysięcy złotych to za mało, żeby kupić kawalerkę. Ale jest inna opcja – rejty. To fundusze inwestujące w nieruchomości. Możesz kupić ich udziały za kilkaset złotych i w praktyce stać się współwłaścicielem biurowców, magazynów czy hoteli. W Polsce rynek rejtów dopiero się rozwija, ale globalnie to działa od lat i daje Ci dostęp do nieruchomości bez konieczności posiadania setek tysięcy złotych. To może być ciekawy fragment portfela, szczególnie jeśli chcesz stabilnych dywidend. A teraz część, którą wielu z Was lubi najbardziej – alternatywy. Złoto i metale szlachetne. 2025 złoto wciąż jest traktowane jako bezpieczna przystań. Kiedy gospodarka się chwieje, złoto często rośnie. Możesz kupić sztabkę, monety albo po prostu ETF na złoto. Kryptowaluty, Bitcoin, Ethereum i cała reszta. Temat gorący. W 2025 mamy już kolejną falę adopcji instytucjonalnej, ale pamiętaj, to najbardziej zmienny rynek. 10 tysięcy możesz zamienić w 20, ale też w 3. Jeśli wchodzisz, rób to tylko tym kawałkiem pieniędzy, który możesz stracić. Startupy i crowdfunding. Coraz popularniejsze w Polsce są platformy, gdzie możesz zainwestować w rozwój młodych firm. To bardzo ryzykowne, ale jeśli trafisz w jednorożca, zyski mogą być ogromne. To bardziej zabawa dla odważnych niż bezpieczna inwestycja. No dobrze, obiecałem Ci na początku, że pokażę, jak ja bym to zrobił w 2025 roku, gdybym zaczynał od zera. Pamiętaj, to nie jest porada inwestycyjna, tylko moja osobista perspektywa. 4000. Obligacje skarbowe indeksowane inflacją. To moja poduszka bezpieczeństwa. 3000. ETF-y globalne, np. S&P 500, MSCI World. Długoterminowy motor wzrostu.
2000 trochę zabawy na giełdzie, może polskie spółki technologiczne albo rejty. 1000 alternatywy, złoto albo krypto, żeby mieć ekspozycję na coś innego. I teraz pytanie do Ciebie. Gdzie Ty zainwestowałbyś swoje 10 tysięcy w 2025 roku? W obligacje, w ETF-y, a może w krypto? Daj znać w komentarzu, bo chcę zrobić za miesiąc odcinek, w którym pokażę, jak Wy, widzowie, byście podzielili te pieniądze. Pamiętaj, inwestowanie to maraton, a nie sprint. I najważniejsze nie jest to, żeby idealnie trafić w rynek, tylko żeby zacząć i robić to mądrze. Jeśli ten film Ci pomógł, zostaw kciuka w górę, suba i włącz dzwonek, bo na tym kanale uczymy się, jak ogarniać pieniądze. Bez stresu. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.